Hej widzowie, dzisiaj pokażemy wam najlepszą miejscówkę na arenę. Ze mną jest dzisiaj Tenka Króliczek.
Siemka, siemka.
Wbijajcie do niego na kanał, link będziecie mieli w opisie. A co, my lecimy. Ym, najlepszą miejscówką jest Shark. Z- y, Jak tam dolecimy, pokażę wam dlaczego. Najbardziej opłaca się lecie, latać. Tutaj jest taka mała wieżyczka taka. I na nią się najbardziej opłaca lat- latać, bo tam będziecie na początek mieli fajny lód. A ym, po drugie, zaraz wam pokażę, co tam jeszcze jest. Tylko że najpierw tam musimy dolecieć oczywiście. Mm, dobra, jesteśmy. Najbardziej się opłaca latać na tą wieżę, bo tu zawsze nie wiadomo, co będzie. No, a patrzcie, a po drugie, akurat widziałem, że to się zrespiło. Tutaj możecie sobie szybko zeskoczyć i macie skrzynię. O, jest, mi akurat wydropił R P, którym nie za, za którym nie za bardzo przypadam. Znaczy, no lubię R P G, ale robię czasami, no, no, tak.
Rocket Ride z króliczkiem.
Właśnie, dawaj, zrobimy szybkiego Rocket Ride'a. Chodź.
Dobra. Ona mnie będziesz podnosił.
Muszę się zastanowić.
Next screen. Dobra, ja, ja, ja tego Rocket Ride'a nie robię, się boję.
<laughs> Chodź tu.
Że ja zginę.
Zrobimy to na koral, żebyś poleciał na koralowy. Dawaj, skakuj. Ale bardziej w lewo. Bardziej. No. Noga ci musi wystawać. Ale nie tak. Tu musisz stanąć. Tu. Tu patrz, tak? Żeby ci noga... No, no, jeszcze, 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 jeszcze. Patrzcie widzowie, za pierwszym razem. Yy, za drugim. E.
Fajnie.
Więc co, nie udało się, ale no. Wiecie, jaka jest najlepsza miejscówka? Bardzo polecam na latać, szczególnie na arenach, bo tu nikt nie lata. Ym, nie zapomnijcie o łapeczce w górę i o subiku z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. A ja już się z wami żegnam. Pa, pa!